Jestem ambasadorką akcji Badaj się regularnie, więc należy świecić przykładem, więc jestem i świecę. Jestem przebadana systematycznie przez panią doktor Edytę, która dzisiaj miała bardzo ładny speech podczas konferencji. No, czuję się bardzo dobrze zaopiekowana i, i tak życzę tego właśnie wszystkim, bo jednak od tego zdrowia wszystko się zaczyna i to zdrowie na wszystko się przekłada, na każdą dziedzinę życia. A, a takie mamy czasy, że, że nas wszystko pośpiesza, przebodźcowuje, dodatkową dawkę stresu każdego dnia dostajemy i jednak ten organizm jest narażony na, na spore obciążenie, więc to regularne badanie daje nam też takie, myślę, poczucie komfortu i bezpieczeństwa. I paradoksalnie <laughs> zapominamy, wszystko inne czasami staje się ważniejsze. Te wszystkie inne obowiązki są pierwsze w kolejności, więc kiedy Mateusz z Royal Kliniki zaprosił mnie do udziału w pierwszej akcji, w pierwszej edycji tej akcji, to moim, moją pierwszą myślą było, o, o, a kiedy ja ostatnio byłam na badaniach, czyli złapałam się też na tym, że mnie to też umyka. I uznałam, że rzeczywiście jest ona bardzo, wiesz, potrzebna i cenna, żeby właśnie czasami jedno zdanie, czasami taki spot, który nakręciliśmy, może, może być fajnym bodźcem do tego, że ktoś na te badania pójdzie, co może się okazać, że na przykład uratuje mu życie w takich już dużych słowach, bo ostatecznie do tego się to sprowadza.
Ale właśnie, bo wiele osób i też pewnie każdy z nas ma coś takiego, że był taki moment, że a po co, nie? Nie badam się, miałaś tak?
Wiesz co, no bo gdzieś te badania w, w pewnym momencie się zaczęły kojarzyć z tym, że do lekarza się idzie, jak się jest chorym. A tak to właściwie, no tam, po co? Przecież ja jestem zdrowa, nic mi nie dolega, żyję, funkcjonuję, wszystko jest okej. A jednak ta świadomość dzisiaj, jest, jesteśmy dzisiaj w innym punkcie jako ludzie i ta świadomość pomaga podejmować lepsze decyzje, więc dzisiaj jestem za tym, żeby już się nie migać, tylko, tylko badać regularnie, chociaż raz w roku, naprawdę. To, to, to czasami wystarczy.
A jakie ty badania sobie robisz, co polecasz właśnie? S- sprawdzić tak dla samej siebie.
No wiesz, wszystkie, wszystkie badania związane z naszą kobiecością, z naszym ciałem, z naszymi narządami, które są bardzo ważne i które są, wiesz, ważne w kontekście też rodziny. I też często właśnie narażone są na, na, na różne zmiany i to są takie zmiany, których się po prostu nie odczuwa. Tu nie masz tak, że boli cię ząb, to idziesz do dentysty. Często jest tak, że po prostu nawet nie wiesz, że w twoim ciele coś się zmienia. Dlatego jeśli chodzi o konkretne badania, to zdecydowanie do fachowców, do lekarzy bym odsyłała, ale żeby powiedziały, żeby takie osoby powiedziały, czy w jakich badaniach kobiety, na jakie badania powinni postawić mężczyźni. No ja jestem za tym, żeby jednak mieć systematyczny kontakt z lekarzem, który będzie prowadził i wskazywał te właściwe ruchy.